Fajny i symboliczny troszeczkę powrót do Ekstraklasy.
Wierni kibice, dobry zarząd, trenerzy i ci, którzy chcą futsal grać.
Nie liczą się różne narodowości, tylko tak naprawdę liczy się to, że mamy jeden cel.
Chcemy pokazać, co nasze miejsce tutaj w Ekstraklasie.
Wszystko idzie ku dobremu.
Producent agregatów prądotwórczych do zasilania ciągłego i rezerwowego FOGO. Niezależność energetyczna w domu i w przemyśle. Pewność w każdych warunkach.
Naszą tegoroczną podróż po Beniaminkach kończymy w Chojnicach, czyli mieście, które może Was zaskoczyć pod względem kulturowym i historycznym. Zaskoczyć spróbuje oczywiście również lokalny zespół Red Devils Chojnice, który swój skład budował na solidnych podstawach.
Jesteśmy w Chojnicach, o których Jan Długosz powiedział, że są kluczem i bramą Pomorza. Jesteśmy na Starym Rynku, który Polski Związek Urbanistów uznał za najlepiej zrewitalizowaną przestrzeń publiczną. Jesteśmy w mieście, które jest sławne z wojny trzynastoletniej króla Kazimierza Jagiellończyka 1454-1466. Jesteśmy w mieście, w którym bardzo popularny jest futsal i nasza drużyna Red Devils Chojnice.
Red Devils dla mnie to jest jakby tak naprawdę moja druga rodzina. Pierwsza jest w domu, druga jest na hali i tak spędzam 100% swojego czasu. 50 w domu, 50 na hali. Kibice są zawsze z nami, zawsze możemy wyjść, kawka, herbatka, wszystko możemy sobie popić, pogadać i zawsze ktoś zagani o futsal, zawsze ktoś zapyta, jak tam, co tam, co w drużynie, jak to wygląda, czy pójdziemy na saunę, czy na basen, czy na bilard.
Zacznijmy od tego, że ten spadek 2 lata temu, on był wynikiem zawirowań organizacyjnych, bo tak naprawdę nie było wiadomo, czy w ogóle Red Devils wystartuje. Wystartował z bardzo wąską kadrą. Dlatego jakie wnioski? No przede wszystkim postanowiliśmy przepracować ten rok w tej pierwszej lidze właśnie po to, żeby zespół przygotować do rozgrywek ekstraklasowych. I to są główne wnioski.
Rok temu rzeczywiście doszło do takiej małej rewolucji. Ustabilizowaliśmy pewien skład, ściągnęliśmy 4 nowych zawodników, z których 3 pozostało. Ten trzon również pozostał, także staramy się ewolucyjnie dobierać po prostu zawodników, którzy podniosą naszą jakość. Także w tym sezonie dobraliśmy 4 zawodników, więc nie było jakiejś rewolucji w składzie, gdzie wymieniliśmy pół składu, tylko właśnie ewolucyjnie tam, gdzie były dziury, które zauważyliśmy, trzeba je było, że tak powiem, załatać zawodnikami, no, których już wcześniej sobie upatrzyliśmy.
2 tygodnie mieliśmy taki mini obóz dochodzeniowy. Treningi rano były na stadionie, około 1,5 godziny. Dużo sprawności ogólnej, kształtowanie cech motorycznych poszczególnych, żeby zrobić tą bazę do tego podstawowego treningu. Po południu trening na hali już był, też elementy sprawności, no i troszeczkę piłki.
My zaczęło 15 lipca, dwa razy na dzień trenowali, jeden raz na stadionie i drugi raz na hali, ale tak bardzo rzadko z piłkami. Teraz zaczniemy już więcej taktyki, więcej tam takich motorycznych, ale z piłkami wszystko robić.
W tej chwili już jeden trening po południu zawsze 18:30 na hali, dużo elementów z piłkami, stałe fragmenty gry, no to co jest potrzebne w futsalu, to co jest najważniejsze do tego, żeby przygotować odpowiednio zespół do rozgrywek Ekstraklasy.
U nas bardzo dobra atmosfera, trener od nas tego chce, żeby była dobra atmosfera, żeby my byli jak jedna rodzina.
Zawsze jak jest w Chojnicach Ekstraklasa, to zawsze kibice licznie nas dopingują, jest ich bardzo dużo, mamy swój doping, mamy tam jakieś bębny, wiadomo, coś się dzieje.
Drużyna jest w tej klasie, ponieważ ma kibiców bardzo wiernych. Oni wypełniają naszą halę widowiskowo-sportową. Po drugie, to jest gra bardzo widowiskowa, którą pięknie się ogląda nie tylko na żywo, ale też w telewizji. I ta promocja w internecie i w telewizji jest bardzo, bardzo duża. Czyli wierni kibice, dobry zarząd, trenerzy i ci, którzy chcą futsal grać. Od najmniejszego do największego.
Bardzo fajnie, że sezon zaczynamy od meczu z Mistrzem Polski, Rekordem Bielsko-Biała we własnej hali. To jest naprawdę duże wyzwanie i chyba taki fajny i symboliczny troszeczkę powrót do Ekstraklasy, bo zmierzą się dwie drużyny, które mają najdłuższy staż, jeżeli chodzi o ligę.
No, ja chciałbym powiedzieć tak od siebie czysto, że patrzymy z każdym kolejnym meczem, tak naprawdę wszystko okaże się po pierwszej kolejce, po drugiej. Możemy powiedzieć, że do połowy sezonu gramy brazylijski futsal i zobaczymy, co to z tego będzie, ale moje cele, jeżeli chodzi o mnie i jakie ja pokładam nadzieję w drużynie, to ja uważam, że możemy śmiało pokusić się o jakąś niespodziankę i na pewno nie będzie to tylko utrzymanie.
Wystąpić lepiej niż w zeszłym sezonie w Ekstraklasie, kiedy my spadli. Chcemy pokazać, co nasze miejsce tutaj w Ekstraklasie i chcemy walczyć za play-off jak najbardziej. A może i tam i za medale, kto zna.
Na pewno każda drużyna, która przyjedzie tutaj do nas, do piekła, jak to mówią, no będzie musiała wyszarpać te punkty, bo nikomu ich nie oddamy za darmo. Uważam, że mamy na tyle zwartą grupę jak rodzina, że jeden za drugiego pójdziemy w ogień, także nie liczą się różne narodowości, tylko tak naprawdę liczy się to, że mamy jeden cel, jesteśmy jedną drużyną i jeden za drugiego pójdziemy w ogień.